Siemano, ja jestem Treeply i witam w pierwszym filmie na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę wpadkę z filmu Wersow, w którym pokazała za dużo. Także jeżeli spodoba wam się ten odcinek, to zostaw łapeczkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale z dzwoneczkiem, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Napiszcie komentarz #Wersow, aby otrzymać serduszko pod komentarzem. Zapraszam was do oglądania tego filmu. Wpadka miała miejsce w filmie Czy miałam operacje plastyczne. W 5 minucie i w 20 sekundzie Weronika mówiła o tańcu. Podniosła nogę za wysoko i pokazała coś, czego nie powinna pokazać na tej platformie. Sami zobaczcie.
I tam tata sam zrobił mi taką rurkę do baletu, że mogłam sobie tańczyć i ćwiczyć jakieś kroki. To było super.
To tyle z tej wpadki. Jestem ciekaw, dlaczego montażyści tego nie zauważyli, ale nie wnikam. Ogólnie to dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli dotrwałeś do końca, to napisz w komentarzu #piedziawa, a przypnę wam serduszko. Do zobaczenia i cześć.